A we wszystkim w dzisiejszym odcinku wymiana łożyska w kole w przyczepie transportowej do tytoniu. Mnie zostało jeszcze pospawać tutaj ten dekielek, a wy oglądajcie, jak to robiłem. Słuchajcie, maskę dostałem na 80. urodziny, no. Takie samo przygasające. Ciężka trochę. Ale chociaż oczy nie będę miał czerwonych. Pierdolę, przytrzymaj mi to, kurwa, mnie duszno. Ja wiem, co dziś będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić koło. Powiem tak. No to z winowajca. I tutaj, słuchajcie, wczoraj rwaliśmy tytoń. Zjechaliśmy i w czasie drogi już zaczęło coś mocno gryzmolić. Ja tu wyjdę na zewnątrz, bo tu może trochę ciemno. Mocno zaczęło gryzmolić i tak sobie myślę, coś tu mogło się siąść. I tak stanęliśmy w połowie drogi i tak zaglądamy pod przyczepę. Pod ten zestaw, taki zestaw, tu ciemno. I zastanawiamy się, co to może być. No i tak myślałem, przecież tam nic nie może się stać, przecież tam nic nie ma. Jedynie co zostało to łożyska. To łożyska kół. No i faktycznie, zobaczcie, co się stało. Prawdopodobnie rozsypało się chyba całe łożysko. Będziemy musieli to odkręcić, wymienić łożysko. To nawet wyszło bokiem tutaj. Znaczy co, bierzemy się za robotę. Lewarek, słuchajcie, jaki piękny lewarek. O. Ten lewarek był w T25. Przecież użytkownicy ciągników T25, słynnych Władimirców, taki lewarek właśnie posiadają. Zrzucimy koło. O, jakieś letko. O kurczę! Koło byś, Krzysiek, zgubił. Tak zastanawiam się, bo już podniosłem. Jak myśmy to przyjechali? O. Jak myśmy przyjechali? Nie wiem. No w sumie taki luz jeszcze pierwszy raz na oczach takie coś widziałem. O, tu coś chce wyjść. To ślimak chce wyjść pewno. Dobra, to nie ślimak, to awot. Dobra, ja to odkręcę. Koło ściągnięte. Widać oznaki tarcia. Tutaj o tę deskę. <laughs> I co? Zobaczcie. Zobaczcie. O, proszę. No to Krzysiek jeździsz. No właśnie, tak Krzysiek jeździ. Koło byśmy zgubili. Ale to wszystko reszta jest dobre. No, także i koła też się psują, no. Piasty. No nic, będziemy to demontować. Pojadę, wymienię łożysko. Zobaczę, w jakim stanie jest to od strony wewnętrznej. No i trzeba wymienić, bo jutro będzie potrzebny wóz. Dobra, ja to spróbuję odkręcić.
Weźmiemy to tutaj do światła. O, to mamy więcej światełka. Dobra, odkręcam. O, to nic nie ma. Pustka. Pustka. O, co my tu mamy? Nic nie mamy. Powiem tak, wybijam łożysko. Jak nic nie ma, mamy tu troszkę takiego syfu. Ja chyba to pierwsze nie będę zmieniał. Jakieś takie duże. Na pewno zmienimy to, które nam się rozsypało. Także ja to wszystko pooczyszczam i zajmę się tutaj. Zajmę się tutaj to śrubą. No i trzeba będzie to wybić. Pooczyszczać wszystko. No i pojedziemy, kupimy. Kupimy drugie. Tyle zostało nam z tego łożyska. Ale wiecie, jak to zawsze bywa. I tu, co zauważyłem? Pierwszy właściciel, poprzedni właściciel też lubił spawać. I po prostu sobie pospawał tutaj nakrętkę. No i widzę, ona jakaś taka oszlifowana, do kancika. Też lubił spawać, tak jak ja. W sumie, czy będę wymieniał to łożysko? Wiecie co? Nie będę wymieniał. Tak popatrzyłem, że czasami to łożysko, może oryginalne jeszcze, jest lepsze niż te wszystkie łożyska kupcze. Także ja tutaj biorę to łożysko, tu mamy numer katalogowy jakiś. I tu była jeszcze do dociśnięcia, taki pierścień był. Także to był pierścień dociskający. Chyba ta nakrętka nie spełnia tak do końca, albo jest gwint zerwany. No zobaczymy jeszcze, jak będę dociskał, że tak było i dociskało to łożysko, ale to mało rzecz, mało ważna rzecz. Także ja tu jeszcze to przymyję. No i jadę kupić to łożysko. No i co? Jeszcze będzie jedna sprawa do załatwienia. Po prostu to. No i to spróbujemy jakoś zregenerować. No. Także ja jadę, póki jeszcze nie pada deszcz. Ale u nas teraz tak się zadeszczyło. Słuchajcie, coś wam powiem. Czy też u was jest tyle ślimaków? Kurczę, gdzie te ślimaki? Jak rano idę, po prostu to jest plaga ślimaków. O, takie ślimaki u nas są duże. O, to jest wielki ślimak. O, zjada dziś kolegę, który został rozduszony. Dobra, Krzysiek, nie opowiadaj bajek. Jedziemy kupić to łożysko i składamy.
Także jestem po krótkiej przerwie, zwarty i gotowy, po zakupie łożyska. Oczywiście produkt polski. Niech mnie nikt nie zarzuci, że ja tam polskich produktów nie kupuję. Okazało się, że łożysko stare było chińskie. No dobra, zakupiliśmy polskie. Zobaczymy, co to jest, co to za cudo. Czyli tak, to wchodzi tam, tam to wchodzi tu. To drugie łożysko po stronie wewnętrznej. Wewnętrznej, tak. Nie zmieniam, jak to się mówi. Oszczędność. <laughs> Nie no, widzę, że jest dobre, no nie będę zmieniał. No. Chociaż no, powinno się zmienić. Trzeba tutaj to wbić. Jakoś tak równo. Czyli jak ty to równo nie potrafisz bić. Powinna być prasa jakaś, no tak. No ale my to zrobimy, jak to się mówi, takim domowym sposobem. Wiecie, ja pokazuję, jak robić, jakby się to stało w lesie, no. Nie tam w jakichś warsztatach. A. No dobrze, Krzysiek, ty to wbijasz? Tak. Łożysko pójdzie tak dociskać, no, żeby odwrotnie nie wbić. Czasami się zdarzyło i odwrotnie się wbiło. Bo to trzeba równomiernie. Krzysiek, o. Będziemy się bawić. Tylko łożysko. Chyba tak nie powinno się robić, ale ja tak robię. No, także Krzyśka to się nic nie nauczycie. Jak chochmę robić. Dobra, łożysko mamy. Przecieramy. W pierwszej kolejności sprawdzimy jeszcze, czy to ona wejdzie na oś. Oho. Tak, słuchajcie. No przecież nie będę tego wyciągał. Dobra, w pierwszej kolejności smar na łożyska. No coś powinien być chyba jakiś uszczelniacz. Jakiś taki gumowy, niby symering, ale słuchajcie, nie ma co. Co ja tu przyczepię, co ja tu jeżdżę. Nakładamy tutaj na ten trzpień. O! No i teraz jak zwykle musimy posmarować łożysko. Dużo tołotu. Paciamy go. O! No, już mamy. Już jesteśmy w domu. Później jeszcze napchamy tutaj w ten kapturek. I tutaj jest, jak już wcześniej ja dokręcałem tę nakrętkę i faktycznie to łożysko troszkę dalej idzie w głąb, bo chyba powinno być troszkę tu bliżej. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Podejrzewam, że może było coś przerabiane, bo jak widzicie, Tutaj ta piasta była na inne po prostu, na inny model, może jakiś tam felgi. Także tu jest przerobiona chyba na 6 śrub. I to nawet takie zwykłe śruby są z zwykłym gwintem. Także był tutaj taki pierścionek dociskający i on chyba będzie, no co? On taki też trochę lata. A co tam, niech lata. Dobra, zakręcamy i jedziemy, ale chociaż to mi niepokoi.
Czemu tak luźno jest?
No właśnie. Wiecie co, ja znajdę coś innego. Także spotkamy się za chwilkę. No, zobaczcie. Zrobiłem ze starego łożyska taki pierścień. Obciąłem tutaj. Zobaczcie, jak na tokarce. No, to już całkiem inaczej wygląda. Dobra, ale gdzie ta nakrętka?
Z wyczuciem. Poczuj tą nakrętkę.
Ja zaraz poczuję młotkiem. Patrz, jaka to jaszczurka. O, jest. No. O. Wiem, że się uda. A, zwykle, Krzysiek, nie masz kluczy. Nie mam kluczy, słuchajcie. Ja nie lubię naprawiać. To się zdarza raz na jakiś czas. I nie lubię naprawiać. Naprawy sprawiają mi ból. I brudzą ręce. Dobra, w sumie już tu mamy. Ładnie. Bardzo pięknie.
Będzie dobrze?
No, będzie gówno dobrze. Luz, jeszcze do końca. O! O, teraz tak, teraz
I co, luzy?
minimalne. Jeszcze dokręcimy. O, o. Teraz jest gitara. Dobra, nakładamy koło. Nakładamy koło. Tu pójdzie zabezpieczenie. Powiem tak, jak coś znajdę, to dam drugi. Jak nie znajdę, to dam ten. Gwoździa może znajdę. Dobra, zakładamy koło. O, widzicie. Jakbym to robił już wiele razy. O. Proszę mi tu podawać te nakrętki. Tak się zastanawiam, czy ja to przerabiałem, czy to ktoś już mi przerobił. Już nie mogę sobie przypomnieć. Wiem, że kupowałem oś gotową. Także mogło już być przerobione. Troszkę dokręcimy. Najlepsze jest tym, że wiecie co? Najlepsze jest tym lewarek. Bo lewarek nigdy, nigdy nie upadnie. Bo jest mechaniczny. Nie jest jakiś hydrauliczny. I nigdy nie upadnie.
Masz gaz czy nie masz?
Nie mam, to bardzo mało gazu jest.
No widać właśnie.
Ja to zakręcę, już nie spawa tak jak trzeba, no. Teraz to muszę oszlifować, no.
Maskę masz.
Fajna maska. Fajna maska, no, fajna.
Maskę masz, ale rękawiczek już nie.
<laughs> Jak zawsze, kurczę, u mnie, no ale maska jest dobra. No, na pewno jest dobra do takiego spawania takiego ciągłego, że potrzebne są ręce, no. Ale wiecie, taki dekielek to mógłbym nawet...
Cześć, ty jesteś.
No to ale to szlifuję. To będzie za chwilkę to będzie gitara, no. Oczywiście gwóźdź. O! Dekielek zrobiony. Ładnie oszlifowałem. Także przyjdzie mi jeszcze go troszeczkę pomalować. Czyszczę go. Niech to wygląda, nie będzie rdzewieć, ale to już na samym końcu. No nic. Napychamy to wotu do środka. Dajemy silikonik. Przecież to powinna być ogólnie chyba jakaś uszczelka, ale słuchajcie. Co będzie silikon? Tak, żeby tam brudy te nie szły to. Wiecie, tu można dać wszystko. Można wyciąć jakąś tam uszczelkę dekturową. To nie jest takie istotne. No, i już gitara. No, pozakręcane. Ja jeszcze muszę tylko w sumie... Ja jeszcze muszę w sumie koła podokręcać. I co? Następne 7 lat zrobione. Także w tym odcinku kończę i do następnego. Na razie.